Siemano, ciągniemy rybę Fishing Planet.
No.
Nie wiem, pewnie to jest karp.
Jak zwykle walka. Jak ostatnio ciągle karpie. Ale krąpy, karasie, płocie też biorą.
Ale na razie jest słabiutko.
Już powoli idzie, ale to trochę zejdzie.
No, trochę.
To ciągnięcie tej ryby. Kurde. Już prawie jest. Jesteśmy na mapie w Czechach.
No. Łowimy na chleb z miodem. Haczyk czwórka.
Tak.
Ciężarek 15-gramowy, wędka Krek Pro i sygnalizatory, dzwoneczki.
Łowimy na grunt.
Na grunty.
Grunt. Jeszcze tu jest na spinning zarzucona, bo ryba mi wzięła i nie zdążyłem jej zwinąć, to położyłem. I szczupaka próbowałem jakiegoś dorwać, bo ostatnio złapałem.
Ciągniemy.
A to jest karp, no. Idzie już.
To jest karp.
Jest.
Karp i to ten lustrzeń chyba.
Nie wiem właśnie, ale jest już tu przy brzegu, no to widać, że to jest karp.
Lustrzeń to jest. Wiedziałem.
Tak, karp lustrzeń, młody karp lustrzeń, karpik.
O, 38 centymetrów.
Pyk. O, piękne ryba.
Na razie, cześć!